Witam serdecznie wszystkich kibiców Błękitnych Podwiesk. Z nami trener świeżo upieczonego Beniaminka klasy Michał Lewandowski. Witam, trenerze.
Witam serdecznie, witam.
No i od razu spytam o to, co było kluczem do wywalczenia tego awansu do e, no, tego święta w Podwiesku, które miało miejsce po ostatnim meczu ligowym.
Myślę, że tutaj, że tak powiem, determinacja moich zawodników, walka zawsze, zawsze do końca. Ostatni miesiąc bardzo duża frekwencja na treningach. Każdemu zależało na tym, żeby ten cel osiągnąć, chociaż było bardzo ciężko, nie, nie zawsze się tam to udawało. Mieliśmy pięć punktów przewagi, które no niestety w sposób taki e, słaby roztrwoniliśmy, ale na końcu, na końcu udało nam się to zwycięstwo dowieść i jednym, jednym punktem, że tak powiem, zapewniliśmy sobie awans do, do tej A-klasy.
No i ten awans, o którym trener wspomniał, no to było takie uczucie takie spontaniczne, taka naprawdę czysta, spontaniczna radość, czy może jednak bardziej ulga w stosunku tego, do tego, co wydarzyło się w zeszłym roku, no bo w zeszłym roku zabrakło wam pięciu punktów do miejsca barażowego.
Znaczy ogólnie teraz myślę, że to na pewno było bardzo wyczekiwane i to na pewno było spontaniczne, ponieważ do końca walczyliśmy o ten awans. Ostatni mecz decydował o tym, czy zagramy w barażach, czy po prostu awansujemy bezpośrednio. Wiadomo, że zawsze lepiej jest awansować bezpośrednio niż walczyć w barażach, bo baraże to dwa mecze i może tam się dużo różnie stać. Natomiast wracając do poprzedniego sezonu, myślę, że tak to też było blisko te pięć punktów. Zespół Sparty, Sparty Łubianka tak awansował w baraży, ale pamiętam, że ostatni mecz, który graliśmy z nimi i oni też byli praktycznie chyba bodajże na pewno było pięć zero, pięć zero dla nas, także to też nas uświadczyło, że gdzieś nam po drodze te punkty uciekały, czyli był po prostu mocny zespół nasz, a gdzieś zawsze ta sytuacja, te sytuacje były niewykorzystane. Zespół z Kijewa też przyjechał, jak gdyby, jakby wtedy, pamiętam, jakby z nami wygrał, to, to też by awansował do, do rozgrywek, a tutaj przyjechał i też z nami mecz przegrał, już nie pamiętam, jaki tam był stosunek bramek.
No i właśnie o ten zespół chciałbym trenera spytać. Jak trener ocenia skład drużyny? Czy jest on wyważony tak właśnie w sposób idealny, takie idealne połączenie między młodymi zawodnikami, a tymi już doświadczonymi, tymi, którzy już regionalne boiska zdążyli poznać? Czy ta mieszanka okazała się kluczowa do wywalczenia sukcesu?
Myślę, że tak jak Wiktor mówisz, tu jest wszystko wyważone. Fajni młodzi zawodnicy, którzy tutaj praktycznie nie widać różnicy, czy ktoś gra dłużej w piłkę, czy krócej. Myślę, że ta starszyzna dobrze ich wprowadza. Są zawodnicy, którzy mają czterdzieści dziewięć lat, a są zawodnicy, którzy mają piętnaście lat. Także no, myślę, że ta mieszanka dała nam końcowy sukces. Tutaj duża zasługa zawodników z rocznika dwa siedem, Szymon Taczyński, Wiktor Chiliński, którzy no, myślę, że są zawodnikami wiodącymi w naszej drużynie.
Także nasz kapitan Karol Nicieja, bardzo, do, bardzo dobry zawodnik skrzydłowy, czy Karol Misiaszek. No, uważam, że najlepszym zawodnikiem, jeżeli chodzi o blok defensywny, to Wojtek Sondej czy, czy Emil Nowak, to chłopacy, którzy naprawdę na ten awans zasłużyli, zresztą jak cała drużyna. Każdy starał się w każdym treningu podchodzić do tego profesjonalnie, to, to, to mówię, na końcu się udało, chociaż nie było łatwo.
Wspomniał trener o kapitanie Karolu Niciei i za chwileczkę sobie z nim porozmawiamy. Ja bardzo dziękuję trenerze i za chwileczkę przechodzimy do rozmowy z Karolem Nicieją.
Dziękuję ślicznie, dziękuję.
No i jest już z nami kapitan Błękitnych Podwiesk Karol Nicieja. Witam Cię, Karol, bardzo serdecznie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam.
Trener Lewandowski wspominał już nieco o Waszej drodze do A-klasy w tym sezonie, o kilku wybojach, przeszkodach, które na tej drodze spotkaliście. A ja mam do Ciebie pytanie jako do kapitana zespołu. W którym momencie pojawiła się u Was już taka największa świadomość, największe poczucie, że już ten awans jest na wyciągnięcie ręki, że już nie jesteście w stanie tego wypuścić?
Powiem szczerze, do samego końca, patrząc na, na tabelę, patrząc na przebiegi wszystkich meczy, nie wiedzieliśmy tak naprawdę do ostatniej kolejki, czy będziemy grać w barażach, czy, czy zagramy jednak ten ostatni mecz w Nowym i on przyniesie nam to upragnione zwycięstwo i awans. Można powiedzieć, że takim kluczowym meczem był ten mecz w przedostatniej kolejce z Węgrowianką Węgrowo, w którym strzeliliśmy bramkę w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie, która dała nam trzy punkty. I dzięki temu zwycięstwu też byliśmy już spokojni, że jednak mimo wszystko, jak nam w tej Wiśle się nie uda, no to będziemy mieli te baraże, także trochę nas to psychicznie uspokoiło, ale jednak wiadomo, że nikt tych baraży grać nie chce i chcieliśmy od razu to zapieczętować u nich na boisku i zdobyć awans, który udało się.
No, trener Lewandowski wspominał właśnie o tym, że barażowy dwumecz jest zawsze możliwością ewentualnego potknięcia się, jest to zawsze dwumecz, zawsze jest to presja dodatkowa, więc no jednak spokojniejsza głowa była wtedy, kiedy ten awans jest, myślę, bezpośredni.
Dokładnie, dokładnie, patrząc też już na, nawet na inne kolejki, nawet w wyższych ligach tak już nieraz pokazywały zespoły, że potrafią wygrać u, u siebie cztery zero, jadą na, na mecz rewanżowy i przegrywają go na przykład pięć cztery, także też mieliśmy to z tyłu głowy i myślę, że podeszliśmy wszyscy odpowiedzialnie do, do zadania i udało się to zrealizować.
A co z Twojej perspektywy, z perspektywy zawodnika, jest najważniejsze w osiąganiu wyników w lidze jednak dość specyficznej, jaką jest B-klasa, no bo no doskonale znamy realia ósmej Ligi Mistrzów i wiemy, że no czasami te mecze bywają różne, ale no jednak to, że wygraliście tą ligę, pokazuje, że byliście dobrze do tego przygotowani. Co jest najważniejsze właśnie, żeby te dobre wyniki w tej lidze osiągać?
No na pewno trzeba grać równo, tak jak w każdej lidze, jakby nie patrzeć, mimo tego, że to jest najwyższa liga, musimy się też mierzyć nie, nieraz z brzydkimi boiskami, że tak powiem, łagodnie. Na niektórych naprawdę ciężko jest grać, co pokazywały niektóre wyniki, że naprawdę mimo tego, że potrafiliśmy u siebie na jesieni wygrać na przykład wysoko, jechaliśmy na przykład, tak jak była jedna niespodzianka, pojechaliśmy do drużyny z ostatniego miejsca tabeli i niestety tam punktów nie zdobyliśmy. Także jednak to pokazuje, że, że niestety nie wszystko tak gładko przychodzi, mimo tego, że jedzie lider do, do ostatniego miejsca, tak? Myślę, że na pewno to, że graliśmy równo, I jednak te moty-, ta motywacja tego, tego awansu cały czas z tyłu głowy, patrząc na tabelę, nas cały czas napędzała, żeby, żeby jednak te punkty zdobywać i, i tak podsumowując, wyszło, że się udało awansować, nie?
No, wspominałeś już o tych wyzwaniach, jakie czekały Was na boiskach B-klasy, poradziliście sobie z nimi bardzo dobrze, no ale jak z Twojej perspektywy to wygląda, jeśli chodzi o, o to, co Was czeka już w nowym sezonie, już na boiskach A-klasowych, jakie tam wyzwania na Was czekają i jak myślisz, tak o co realnie możecie walczyć jako, jako Beniaminek?
Myślę, że tak realnie będziemy na pewno podchodzić do tego, żeby na pewno się utrzymać w tej lidze, tak jakby nie patrzeć, bo patrząc na, na zespoły, które będą w tej A-klasie reprezentowały przyszły sezon, to naprawdę ta klasa będzie mocna, mamy tego świadomość, więc y, założenie, żeby się po prostu w tej lidze utrzymać. Trener też wspomniał o, o jakichś tam wzmocnieniach, także jakby nie patrzeć, no awansujemy do ligi wyżej, więc te doświadczenie na pewno by się nam przydało. Więc po cichu też tak na to liczę, że mimo tego, że mamy szeroką, y, mocną kadrę, to ktoś jeszcze nas wzmocni, żeby pomóc nam i może być tym czarnym koniem tej A-klasy.
I tego bardzo Tobie życzę. Za chwileczkę porozmawiamy sobie z zawodnikiem, który to doświadczenie zbiera, bowiem jest zawodnikiem urodzonym w roku dwa tysiące siódmym. Szymon Taczyński za chwileczkę do nas dołączy, a ja już Tobie bardzo dziękuję. Karol Nicieja, kapitan Błękitnych Podwiesk. A więc z nami jest jeden z najmłodszych zawodników w kadrze Błękitnych Podwiesk, Szymon Taczyński. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam Cię, Witorze.
No i od razu mam pytanie o to, jak z zawodnikami starszymi się dogadujesz, bo wspominał Karol przed chwilą o tym, że to doświadczenie czasami jest konieczne, ale uważa też, że wasz skład jest bardzo wyważony. No a ja mam pytanie do ciebie jako właśnie jednego z tych młodszych zawodników, jak się z tymi doświadczonymi zawodnikami dogadujesz i, no i co wyniki pokazują, że jest to współpraca dość owocna.
No ja myślę, że po prostu tu gdzieś koleżeńskie takie relacje, bo się znaliśmy gdzieś tam z wioski, powiedzmy, czy tam z Orlików tam kiedyś graliśmy, no i tak myślę, że wprowadzili mnie dobrze w ten zespół poprzez naszego trenera.
No i właśnie pytanie mam o to, że takie doświadczenie, takie zgranie z zespołem buduje się w różnych rozgrywkach, bo zimą chociażby pracowaliście w hali, graliście w rozgrywkach Pro Tools Ligi, no i tam też mogliście dołapać doświadczenie, łapać to zgranie, które potem w rundzie wiosennej wyszło, które w rundzie wiosennej dało wam efekty w postaci wywalczenia awansu do A-klasy.
Myślę, że ta hala ogólnie biegowo trochę nas też przygotowała, bo jednak praktycznie w wszystkich meczach staraliśmy się stosować pressing głównie na tych rywalach, no bo poziom w B-klasie, powiedzmy piłkarski, no jest ciężki, wiadomo jak to wygląda. <laughs> Myślę, że zgranie dużo dało, bo jednak ta piłka też chciała chodzić między nami. O.
No właśnie wspominałeś o tym przygotowaniu fizycznym. Czy pytałem już Karola o to, jak z perspektywy zawodnika wygląda gra w B-klasie i jakie są największe wyzwania. No a z perspektywy twojej, z perspektywy zawodnika młodego, jak to wygląda, jeśli chodzi właśnie o to przygotowanie fizyczne, o to, jak te, jak te mecze wyglądają i, i co jest dla ciebie takim największym wyzwaniem właśnie grając na boiskach B-klasy?
Myślę, że wyzwaniem to najbardziej będzie strach przed kontuzją, bo jednak różni tu zawodnicy występują, jednak czasami są agresywniej bardziej. bardziej.
No jak to wygląda? Myślę, że tam z juniorów tak bardziej liznąłem, lecz mi ciężej grać pojedynki jeden na jeden, bo nie, nie jestem w stanie przewidzieć, co zrobi dany zawodnik, bo jednak nie jest to ani taktyczne, ani tak bardziej indywidualnie tu zawodnicy starają się grać.
No właśnie i tak Szymon Toczyński podsumował, jak wygląda gra w B-klasie, jak wygląda walka o awans do A-klasy. Tak samo zrobił wcześniej Karol Nicieja oraz trener Michał Lewandowski. Za chwileczkę posłuchamy prezesa Błękitnych Podwiesk, prezesa, który powie nam wszystko o funkcjonowaniu klubu i o planach na przyszły sezon. Ja Ci, Szymon, bardzo dziękuję i powodzenia w nowym sezonie.
Ja również Ci dziękuję. Dziękuję.
No i jest z nami ten, który trzyma nad tym wszystkim pieczę, który to wszystko kontroluje, prezes Błękitnych Podwiesk, pan Leszek Kotapka. Witam, prezesie, bardzo serdecznie.
Dzień dobry bardzo.
Zarówno trener, jak i chłopacy powiedzieli chyba wszystko odnośnie spraw boiskowych, jak to wyglądało z ich perspektywy, jak awans wyglądał okiem szkoleniowym, okiem zawodników na boisku. To ja bym chciał spytać e, odnośnie perspektywy organizacyjnej. Jak mm, będzie to wyglądało organizacyjnie w A-klasie, jak, jaki budżet jest potrzebny, e, no i jak te finanse e, wyglądają na ten moment, w jaki sposób będą zarządzane po awansie do A-klasy, jakie są największe potrzeby klubu.
Jeżeli chodzi o finanse, klub jest w większości finansowany z, przez Urząd Gminy, który przekazuje dotacje na sport dla dzieci i młodzieży i, i, i klubu sportowego Błękitni Podwiesk. Koszta występu drużyny w A-klasie, kiedyś już żeśmy to w, w A-klasie występowali, także myślę, że te, podołamy. Budżet mamy dosyć, dosyć wysoki. Może, może gmina z, z tej okazji, że żeśmy awansowali, troszkę tam nam dorzuci, specjalnie na, dla seniorów, na te wyjazdy dla klasowych zawodników. Organizacyjnie, organizacyjnie A-klasa nie będzie dużo odbiegała od B-klasy, od meczów, czy u siebie, czy na wyjazdy, bo to jest wszystko podobnie. Koszta, z tego co się orientuję, jedynie sędziowie, jest wyższy koszt sędziów, a tak poza tym wszystko jest tak jak, jak w B-klasie.
No właśnie, wspomniał Pan o tym całym zapleczu klubu, o organizacji i finansach e, takich około, powiedzmy to, drużyny. A chciałbym spytać odnośnie samego zespołu. Jakie wzmocnienia są planowane? Czy e, wie już prezes e, wspólnie z trenerem, na jakich pozycjach potrzebujecie wzmocnień najbardziej i jacy zawodnicy już są przymierzani do e, przyjścia do Błękitnych Podwiesk?
Wzmocnienia to raczej zostawmy jeszcze chwilę niepewności, ale to jest w kwestii gestii trenera. Tutaj nie chcę ingerować w, w jakieś tam podpowiedzi, kogo potrzeba, na jaką pozycję. To powinien tym zadecydować trener. Na pewno, jeżeli będą wzmocnienia, to muszą być to wzmocnienia podnoszące nasz poziom, chociaż i tak jest dosyć wysoki, bo praktycznie oglądałem każdy mecz. Także wzmocnienia są w gestii trenera, a muszą to być zawodnicy, którzy, którzy nie obniżą poziomu tej drużyny na, na chwilę obecną, a, a miło by było, jakby były, była, ten poziom był podniesiony przez tych nowych zawodników.
A z perspektywy prezesa, jakie największe wyzwania czekają drużynę w A-klasie zarówno pod kątem organizacyjnym, jak i pod kątem sportowym? Pytałem już o to trenera, pytałem już o to zawodników, ale chciałbym wiedzieć, jaka jest perspektywa prezesa.
Myślę, że no, tak jak już powiedziałem, że sportowo generalnie zajmuje się tym trener. Co chodzi co do zawodników. Organizacyjnie myślę, że zawsze tutaj obiekt jest przygotowany. Jeden chyba z lepszych na B-klasę. Kto wie, czy nie, w A-klasie też nie będzie dużo odbiegał od, od najlepszych obiektów.
No to może prezesie na koniec, jakbym mógł tak troszeczkę króciutko prezes zaprosić wszystkich kibiców na mecze w przyszłym sezonie i pokazać, że w Podwiesku mogą czekać na, na Państwa naprawdę piłkarskie emocje na wysokim poziomie.
No, ch- chciałbym zaprosić kibiców na rozpoczęcie sezonu w A-klasie. Prawdopodobnie to będzie ostatni weekend sierpnia. No, myślę, że emocji dostarczymy nie mniejszych niż w tym sezonie. No a pewnie na wyższym poziomie, bo A-klasa to jest wyższa klasa rozgrywkowa, poziom sportowy na pewno będzie wyższy. Emocji pewnie jeszcze więcej niż w B-klasie.
A więc bardzo dziękuję prezesie za tą rozmowę. Leszek Kotapka, prezes Błękitnych Podwiesk, był naszym gościem. Bardzo dziękuję i jeszcze raz serdecznie gratuluję całemu klubowi awansu do A-klasy.
Dziękuję bardzo.